Dzień dobry. Szymon Zajkowski, Dom Maklerski T M S Brokers. Słowa nowej prezes Rezerwy Federalnej umocniły amerykańskiego dolara wobec wszystkich walut z grona G dziesięć. Kurs eur U S D zniżkował do poziomu jeden trzydzieści sześć dwadzieścia pięć. Janet Yellen w trakcie prezentacji pierwszego za jej kadencji półrocznego raportu na temat polityki pieniężnej podtrzymała deklarację jej poprzednika Bena Bernanke o zmniejszaniu programu skupu aktywów o dziesięć miliardów dolarów miesięcznie. Yellen oczywiście uzależniła skalę ograniczania skupu aktywów od napływających danych z gospodarki. Jej słowa wpłynęły na umocnienie amerykańskiego dolara oraz wzrost rentowności dziesięcioletnich obligacji Stanów Zjednoczonych. Co więcej, utwierdziły nas w przekonaniu o zbliżającym się końcu ery luzowania ilościowego oraz nadchodzącej sile amerykańskiego dolara. Tym samym podtrzymujemy naszą prognozę spadku kursu eur U S D do poziomu jeden trzydzieści jeden w okresie trzech miesięcy. Dziś natomiast uwaga uczestników rynku przenosi się na Wielką Brytanię i publikację kwartalnego raportu Banku Anglii na temat inflacji. Poznamy go, go o godzinie jedenastej trzydzieści. Przypomnijmy, że Forward Guidance Banku Anglii zakładało możliwość podwyżki stóp procentowych w momencie, gdy stopa bezrobocia spadnie do poziomu siedmiu procent. Natomiast po odczycie za listopad stopy bezrobocia, która ukształtowała się na poziomie siedmiu i jednej dziesiątej procenta, gubernator Banku Anglii Mark Carney stwierdził, że nie widzi on podstaw do podwyżek stóp procentowych. Dzisiejszy raport o inflacji powinien udzielić nam kolejnych wskazówek o możliwych decyzjach Banku Anglii w najbliższych miesiącach. Jeżeli obniżona zostanie projekcja inflacji, oddali to w czasie moment pierwszej podwyżki stóp procentowych, a co za tym idzie, naszym zdaniem powinno przełożyć się na krótkoterminowe osłabienie brytyjskiej waluty. W kolejnych miesiącach jednak zakładamy powrót do trendu aprecjacyjnego funta szterlinga. Widoczne to powinno być przede wszystkim wobec wspólnej waluty. Cały czas zakładamy bowiem rozbieżne perspektywy polityk pieniężnych Banku Anglii oraz Europejskiego Banku Centralnego. Dziękuję za uwagę, życzę udanych inwestycji.